Paski grozy. Znów dostali niższe wypłaty. Jak to możliwe? Nauczycielskie paski grozy. Media, wypłaty znowu niższe. Po zmianach, jakie przyniósł Polski Ład, do części nauczycieli ponownie trafiły niższe wypłaty. Jak donoszą media, obniżenie wynagrodzeń miało dotknąć nadgodzin za styczeń oraz wynagrodzeń zasadniczych za luty. Łączne obciążenia z tytułu PIT i składek ZUS w przypadku nauczycieli, którzy dostawali pieniądze za nadgodziny za styczeń, potrafiły wynieść nawet 90% wypłaty brutto. Osoba, która miała dostać wynagrodzenie ekstra w wysokości ok. 750 zł, otrzymała 16 zł, pisze Dziennik Gazeta Prawna. Polski Ład a paski grozy. U nauczycieli, jak podaje dziennik, do części nauczycieli ponownie trafiły niższe wypłaty za styczeń za nadgodziny i wynagrodzenie zasadnicze za luty. Według DGP problem potwierdzają publikowane na forach internetowych paski wynagrodzeń, z których wynika, że od podstawy opodatkowania, wynoszącej ponad 1300 zł, zaliczki na podatek mogą wynieść nawet 678 zł. Łączne obciążenia z tytułu PIT i składek ZUS potrafiły wynieść nawet 90% wypłaty brutto. W konsekwencji osoba, która miała otrzymać dodatkowe wynagrodzenie brutto w wysokości ok. 750 zł, otrzymała 16 zł, czytamy w gazecie. Polski Ład. Skąd obniżki u nauczycieli? Przynajmniej w części przypadków za problem może, zdaniem Grzegorza Ogórka, starszego menedżera w dziale doradztwa prawno-podatkowego PwC, odpowiadać system kadrowo-płacowy. Wydaje się, że system płacowy naliczający wynagrodzenia nauczycielom policzył zaliczki PIT podwójnie. W potrąceniu znalazła się suma zaliczek za 2022 rok oraz prawdopodobnie ta należna za 2021 rok. Stąd błędnie pobrana zaliczka w wysokości 678 zł od podstawy nieco ponad 1300 zł, red, zauważył ekspert PwC. Inna grupa nauczycieli, tych z wyższymi pensjami, mogła odczuć negatywne skutki przekroczenia górnego limitu ulgi dla klasy średniej. Po wypłacie w styczniu trzynastki i dodaniu pensji zasadniczej mogli przekroczyć górny limit ulgi 11 141 zł i stracić do niej prawo w miesiącu otrzymania wynagrodzeń, przypuszcza dziennik. DGP zwraca uwagę, że za zaniżenie pensji mogą również odpowiadać sami nauczyciele, którzy z obawy przed skomplikowanymi zasadami stosowania ulgi dla klasy średniej złożyli wnioski o jej niestosowanie.